No pokażcie, jak żeście się urządzili tutaj.
Normalnie jest siateczka tutaj zamknięta, bo Renata się uparła, że ma być zamknięte, ale tutaj powietrza nie ma i musi być coś otwarte, żeby to było powietrze.
No, ale Rysio, nie rób tak, nie wolno tak kopać.
Nie wolno kopać, nie wolno.
Pokażcie, jak tam jesteście w środku.
Tylko że tutaj jest strasznie gorąco.
Renia, pokaż się. No jest gorąco, będzie ciepło. Ryszard, uważaj. No. Tak?
Sorki. Dwa śpiworki?
Ale tak nie rób, bo rozwalisz.
Jeden. A mama, a może przyjedzie jakiś drugi śpiwór?
No. Nie, kochanie, mam tylko teraz, to jest na działce. Mogę wam dać coś do picia, chcecie?
Fajnie, tak? Tak poprosimy, a mama, a ty jak
No.
Daj mi sok, mama.
można dać ten, można dać ten niebieski kocyk?
A chcecie? No.
Mama.
Dam ten niebieski kocyk.
Zamiast awaryjnek by był na...
A słuchajcie, dam sok. A słuchajcie, będziecie chcieli na zewnątrz zjeść naleśniki?
Daj mi. Tak, my chcemy w namiocie.
Ale są z dżemem tylko dzisiaj.
No to nie, mamo.
Z truskawkowym. No nie ma czekolady.
Nie. To co my zjemy?
Renata, ty się przegrywasz, czy mi się wydaje?
Który zjemy obiad? Ja to jest strasznie gorąco.
Nie wiem. Może pizzę możemy zjeść. Chcemy?
Margarita, 4 sery.
No. No.
Dobra.